Uchwalona trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku Konstytucja Rzeczpospolitej Obojga Narodów, będąc wspaniałym dziełem polskiego patriotyzmu oraz rodzimej myśli politycznej, w piękny i doniosły sposób wieńczyła próby naprawienia osłabionego, chylącego się ku upadkowi państwa polskiego. Zapisując się na kartach naszej historii jako największe osiągnięcie legislacyjne Sejmu Czteroletniego, konstytucja ta nie tylko wprowadzała zasadnicze zmiany ustrojowe, ale przede wszystkim była wyrazem troski o dobro wspólne i uniwersalne, ponadczasowe wartości, które kształtowały i umacniały tożsamość naszego narodu. Uchwalenie konstytucji przebiegało w bardzo ostrym sporze politycznym. Nie brakowało bowiem w ówczesnej Polsce przedstawicieli szerokich i znaczących środowisk politycznych, niezdolnych do włączenia się w powszechny nurt prac nad nowoczesnym ukształtowaniem ustroju Polski, który mógłby uchronić ją przed późniejszym tragicznym losem. Przeważyły partykularne interesy, korupcja, brak odpowiedzialności, krótkowzroczność, brak patriotyzmu. Uchwalona w tak dramatycznych okolicznościach dziejowych konstytucja wskazuje tym dobitniej na niepowtarzalną wartość pierwszej w dziejach Polski ustawy zasadniczej, która stanowiła nie tylko wyraz wnikliwej refleksji nad kwestiami prawnymi, ustrojowymi i politycznymi, ale także akt heroicznej walki o zachowanie polskiej państwowości, a w szerszej perspektywie polskości. Polacy potrafili zbudować silne państwo, pierwszą Rzeczpospolitą, i naprawiać ją, gdy tego wymagała. Historia uchwalenia aktu prawnego stanowiącego jedno z największych osiągnięć w dziejach narodu polskiego i nowożytnej Europy stanowi cenną lekcję, z której powinniśmy korzystać również współcześnie. Naszą powinnością jako spadkobierców Konstytucji trzeciego maja i idei, które urzeczywistniali jej autorzy, jest nie tylko troska o pamięć, ale także codzienna praca dla dobra wspólnego. Kiedy dziś spoglądamy na tragiczne wydarzenia rozgrywające się za naszą wschodnią granicą, tym bardziej uświadamiamy sobie, że musimy być jednością. Jak powiedział wielki Jerzy Washington, ojciec założyciel Stanów Zjednoczonych, zjednoczeni stoimy, podzieleni upadniemy.
Wspólnota, którą tworzymy, została ufundowana na wolności, suwerenności, tradycji, poświęceniu, oddaniu, patriotyzmie oraz odwadze przejawiającej się w myślach i czynach. Jako Polacy bądźmy przygotowani, aby trwać, rozwijać się i budować jak najlepszą, bezpieczną oraz dostatnią przyszłość dla Polski i Polaków. Wiwat Konstytucja, wiwat trzeciego maja, niech żyje wolna i niepodległa Polska.